Unia Europejska to jedna z największych demokracji na świecie. To właśnie ty, jako obywatel europejski, masz wpływ na to, kto będzie cię tam reprezentował. Parlament Europejski jest jedyną instytucją, w której siedmiuset sześćdziesięciu sześciu posłów wybieranych jest co pięć lat z dwudziestu ośmiu państw członkowskich w wyborach bezpośrednich. We wszystkich państwach członkowskich, z wyjątkiem Austrii, prawo do głosowania ma każdy, kto ukończył osiemnasty rok życia. Posłowie do Parlamentu Europejskiego tworzą grupy w zależności od poglądów politycznych, bez względu na narodowość. Obecnie Polskę reprezentuje pięćdziesiąt jeden posłów. Największą frakcją w Parlamencie Europejskim jest grupa E P L, czyli Europejska Partia Ludowa. Poseł Andrzej Grzyb jest wiceprzewodniczącym reprezentującym P S L w polskiej delegacji tej grupy, która jest czwartą największą delegacją w tej grupie politycznej.
Każdego tygodnia przed sesją, a w przyszłym tygodniu mamy sesję plenarną w Strasburgu, spotykamy się, aby porozmawiać i uzgodnić stanowiska w tych wszystkich sprawach, które będą prezentowane na, na posiedzeniu plenarnym. Kto zabiera głos, jakie są raporty, jakie są problematyczne sprawy w tych raportach, co jest ważne dla Polski.
Jako wiceprzewodniczący Podkomisji Praw Człowieka oraz członek Komisji Spraw Zagranicznych, poseł Grzyb jest mocno zaangażowany w tematykę międzynarodową, europejską oraz lokalną.
Parlament Europejski to jest takie miejsce, w którym praca ma co prawda charakter indywidualny, bo każdy z nas ma mandat poselski, ale tak naprawdę jest to praca zespołowa. Żeby tu osiągnąć sukces, to należy w sposób zespołowy pracować nad konkretnymi projektami dyrektyw czy rozporządzeń, konkretnymi raportami, bowiem ta praca nie odbywa się tylko w jednej komisji. Częstokroć nad tą sprawą, sprawą pracują trzy, cztery, a nieraz i pięć komisji, a w wypadku budżetu wszystkie.
Poseł do Parlamentu Europejskiego dzieli swój czas pracy pomiędzy Brukselę, Strasburg oraz swój okręg wyborczy. W Brukseli uczestniczy w posiedzeniach komisji parlamentarnych, grup politycznych, a w Strasburgu bierze udział w dwunastu sesjach plenarnych. Posłowie europejscy mają wpływ na wszystkie dziedziny życia codziennego swoich obywateli: środowisko, ochronę konsumentów, transport, a także edukację, kulturę oraz zdrowie.
Jesteśmy przed salą sześć Q dwa. To jest sala, w której obraduje grupa robocza Europejskiej Partii Ludowej w sprawach, które dotyczą środowiska i spraw ekonomicznych. W chwili obecnej trwa ogromnie gorąca dyskusja, jak zachować się w sprawie propozycji Komisji Europejskiej, w sprawie tak zwanego backloadingu. Znajdujemy się na trzecim piętrze Parlamentu Europejskiego. Czasami nazywamy pieszczotliwie to miejsce rynkiem, albo miejscem przy skrzynkach, albo przy Voxboxie, dlatego że z tyłu rejestrowane są audycje radiowe, telewizyjne. Raz w miesiącu właśnie z tego miejsca wszyscy posłowie do Parlamentu Europejskiego z Wielkopolski zasiadają przy mikrofonach i pani redaktor Nina Nowakowska przepytuje nas, co się dzieje w Parlamencie Europejskim. Tą przestrzenią przechodzi się do sali plenarnej. Proszę zauważyć, że oto na ścianie znajduje się charakterystyczny znaczek wskazujący, że tam znajduje się sala plenarna. Raz w miesiącu również tutaj w Parlamencie Europejskim w Brukseli odbywa się tak zwana minisesja, nazywana krótką sesją, short session, która odbywa się w jedno popołudnie w środę oraz przedpołudnie w czwartek. Weszliśmy na pierwsze piętro. Za mną w tle widzicie Państwo wejście do Parlamentu Europejskiego od strony Placu Luksemburskiego. Ale tak naprawdę to widać za nami część Esplanady Solidarności. Wydaje mi się, że to ważny fakt, że tutaj, tuż przy Parlamencie Europejskim, dokonania polskiej Solidarności znalazły miejsce w nazwie tej przestrzeni, która należy do miasta Brukseli.
Jako europoseł z Wielkopolski aktywnie promuje nie tylko swój kraj, ale również region, z którego pochodzi.
W tej sali odbywają się bardzo oficjalne ceremonie, które nie są związane wprost z obradami. Ja też byłem tutaj organizatorem w trakcie polskiej prezydencji wydarzenia, które nazywało się Kaliskie Wesele. Chcieliśmy pokazać tradycję, współczesność i również ludzi oraz firmy, również samorządy z południowej Wielkopolski, które nazwaliśmy tak ogólnie Kaliskim Weselem, no bo wesele, jak wesele, to zaprasza się gości. A jak zaprasza się gości, to również ich się czymś po pierwsze obdarowuje, po drugie również ich się przyjmuje przy stole.
To nie był jedyny event zorganizowany przez posła Grzyba. Oprócz wystawy, jako wiceprzewodniczący D R U A, organizuje coroczne spotkania ombudsmanów.
Chcę wspomnieć o roku Janusza Korczaka i o wydarzeniu, które miało tutaj miejsce, wystawa poświęcona Januszowi Korczakowi. Również mamy taką swoją tutaj polską specjalność, którą rozpocząłem, a są to spotkania rzeczników praw obywatelskich krajów Partnerstwa Wschodniego. W ogóle cała ta inicjatywa dotycząca współpracy z krajem Partnerstwa Wschodniego i pokazania najlepszych praktyk w zakresie praw człowieka. I tutaj w Brukseli te spotkania się odbyły w ramach Podkomisji Praw Człowieka.
Poseł Grzyb jest otwarty na dialog z młodymi ludźmi. Zachęca ich do współpracy oraz aktywnego udziału w życiu europejskim.
Przyjmuję każdego miesiąca dwóch, trzech stażystów przez ten okres czterech lat. To jest ponad pięćdziesiąt młodych osób, absolwentów wyższych studiów, zarówno z Polski, jak i z zagranicy. Mamy licznych odwiedzających nas tutaj gości, z, nie tylko z okręgu wyborczego, ale w ogóle z całej Polski. Wydaje mi się, że to ta funkcja związana z popularyzacją informacji o tym, jak funkcjonuje Parlament Europejski, jak decyzje tutaj podejmowane wpływają na życie obywateli i całych państw, chyba w najlepszy sposób może być przekazana, kiedy osobiście odwiedzają tę instytucję. Chciałbym, kończąc oprowadzenie po Parlamencie Europejskim, życzyć Państwu miłych wrażeń i do zobaczenia w kraju.
Zachęcamy do udziału w wyborach przede wszystkim tych, którzy po raz pierwszy mają możliwość głosowania. Kolejne wybory europejskie odbędą się dwudziestego piątego maja dwa tysiące czternastego roku.